Był pochmurny poranek, typowy dla wczesnej jesieni w Warszawie. Powietrze było wilgotne, a liście drzew przy ulicy Marszałkowskiej powoli zmieniały kolor na rdzawy i złoty. Ludzie spieszyli do pracy, chowając twarze w kołnierzach kurtek. U stóp jednej z kamienic, tuż obok modnej restauracji, z dużymi szklanymi witrynami i nowoczesnym logo, siedziała kobieta. Miała na sobie wyblakłą kurtkę, spod której wystawała cienka bluzka. Na kolanach trzymała niemowlę zawinięte w różowy kocyk. Dziecko spało, ale jego twarz była zaczerwieniona od chłodu. Kobieta miała na imię Zofia. Miała dwadzieścia sześć lat, choć wyglądała na starszą z powodu zmęczenia i trosk, które odcisnęły piętno na jej twarzy. Jej dłonie były popękane od zimna, a paznokcie połamane. Siedziała cicho, z opuszczonym wzrokiem. Obok niej leżała tekturowa tabliczka. Proszę o kromkę chleba. Dla mnie i córki. Nie prosiła głośno, nie wyciągała ręki do przechodniów. Była zmęczona proszeniem. Wnętrze restauracji po drugiej stronie szyby kontrastowało z jej rzeczywistością. W środku było ciepło, pachniało świeżo parzoną kawą i rozmarynowym chlebem. Kelnerzy w białych koszulach podawali śniadania eleganckim klientom, którzy śmiali się, przeglądając ekrany telefonów. Ochroniarz restauracji, wysoki mężczyzna w czarnej kurtce z logo firmy ochroniarskiej, zauważył Zofię i zmarszczył brwi. Od kilku dni widywał ją w pobliżu, ale tego ranka siedziała za blisko wejścia. Wyszedł na zewnątrz, zniecierpliwiony. Hej, proszę stąd odejść! Powiedział ostrym tonem, wskazując chodnik dalej od restauracji. Klienci nie chcą oglądać takich widoków przy śniadaniu. Zofia podniosła wzrok. W oczach miała mieszaninę wstydu i rezygnacji. Powoli zaczęła zbierać rzeczy, próbując nie obudzić dziecka. Nie powiedziała nic, tylko kiwnęła głową i wstała z trudem, jakby każdy ruch kosztował ją ogrom wysiłku. W tym samym momencie zza szyby wszystko obserwował właściciel restauracji, pan Marek. Miał około pięćdziesięciu lat, elegancki, z siwiejącymi włosami i oczami, które wiele widziały. Znał każdy kąt tej dzielnicy. Prowadził restaurację od niemal dwudziestu lat. Zwykle nie mieszał się w pracę ochroniarzy. Ale coś w postaci Zofii i jej dziecka poruszyło go głęboko. Wyszedł na zewnątrz bez słowa. Klienci spojrzeli zdziwieni. Pan Marek podszedł do Zofii, która właśnie podnosiła kocyk z chodnika. Jej ręce drżały. Proszę pani, powiedział cicho, głosem nieco zachrypniętym. Niech pani nie odchodzi. Zofia spojrzała na niego niepewnie. Proszę, wejdźcie do środka, kontynuował, wskazując drzwi. Nie mogę pozwolić, żeby dziecko marzło. Ochroniarz spojrzał zdezorientowany, ale nie odezwał się. Zofia potrząsnęła głową.
Nie chcę problemów. Tylko prosiłam o kawałek chleba. Wtedy Marek zrobił coś, czego nikt się nie spodziewał. Klęknął przed nią na zimnym chodniku, na wysokości jej oczu. Łzy napłynęły mu do oczu. Przepraszam, wyszeptał. Przepraszam, że świat pozwolił, by matka z dzieckiem musiała błagać o chleb. Cisza zapadła wokół. Kilku przechodniów się zatrzymało. Zofia spojrzała z niedowierzaniem. Ten gest, ta szczerość nie pasowały do chłodnego miasta, do ludzi pędzących przed siebie. Pan Marek wstał i pomógł jej podnieść torbę z dziecięcymi rzeczami. Wprowadził ją do środka. Goście przy stolikach patrzyli zaskoczeni, ale nikt nie powiedział ani słowa. Marek osobiście posadził Zofię przy cichym stoliku w rogu i poprosił kelnerkę o ciepłą herbatę oraz śniadanie. Dla niej i dla dziecka. Po raz pierwszy od wielu dni Zofia poczuła, że ktoś naprawdę ją zauważył. Nie jak problem, ale jak człowieka. Jeśli ta historia poruszyła twoje serce, zasubskrybuj nasz kanał, aby nie przegapić kolejnych rozdziałów. Z jakiego miasta nas oglądasz? Napisz w komentarzu, to dla nas ważne. Zofia siedziała w ciepłym kącie restauracji, trzymając filiżankę herbaty obiema dłońmi, jakby to była najcenniejsza rzecz, jaką miała. Jej palce wciąż lekko drżały, ale twarz zaczęła się rozluźniać. W kącie łóżeczka turystycznego, które kelnerka przyniosła na polecenie pana Marka, jej córeczka, Ania, spała spokojnie, otulona różowym kocykiem. Powoli, po raz pierwszy od wielu dni, Zofia poczuła coś, co przypominało spokój. Pan Marek usiadł przy stoliku obok, nie jako właściciel, ale jako człowiek. Przez chwilę nic nie mówił. Obserwował Zofię, próbując wyczytać z jej twarzy opowieść, której nie odważyła się jeszcze wypowiedzieć. W końcu zapytał cicho, jak pani się tutaj znalazła? Zofia spojrzała na niego z wahaniem. Zbyt wielu ludzi wcześniej pytało ją o to samo, ale nie po to, żeby zrozumieć. Raczej po to, by ocenić. Ale w oczach Marka było coś innego. Nie oceniał. Słuchał. Mój mąż, zaczęła, a głos jej się załamał. Zginął w wypadku samochodowym. To było dziewięć miesięcy temu. Ania miała wtedy zaledwie dwa tygodnie. Przełknęła ślinę i kontynuowała, patrząc w okno, jakby tam mogła schować wspomnienia. Przez kilka miesięcy mieszkałam z jego rodziną. Na początku pomagali, ale później zaczęli mówić, że powinnam oddać dziecko do opieki społecznej, że nie dam sobie rady. Nie chciałam się zgodzić. Wyszłam. Nie miałam gdzie iść. Pan Marek słuchał w ciszy, a w jego oczach pojawił się cień bólu. Coś w tej historii uderzyło w jego własne wspomnienia.
Jego żona Teresa zmarła kilka lat temu po długiej chorobie. Nie mieli dzieci. Przez długi czas Marek zamknął się w sobie, całkowicie oddając się pracy. Dopiero teraz zrozumiał, jak bardzo tęsknił za ludzkim kontaktem, za tym, by być dla kogoś ważnym. Zofia kontynuowała. Przez kilka tygodni spałam w noclegowni. Potem zabrakło miejsc. Przenosiłam się z miejsca na miejsce. Próbowałam znaleźć pracę, ale nikt nie chce zatrudnić matki z dzieckiem na rękach. Próbowałam, naprawdę próbowałam. Łzy spłynęły jej po policzkach, ale nie ukrywała ich. Marek wyjął chusteczkę i podał jej delikatnie. Dziękuję, szepnęła. Nie ma za co. Marek odetchnął głęboko. Jest. Za to, że się pani nie poddała. Za to, że wciąż pani walczy. W tym momencie do stolika podeszła kelnerka z talerzem świeżych kanapek i parującą zupą pomidorową. Postawiła je przed Zofią z uśmiechem. Dla pani i małej. Szef kuchni powiedział, że zrobił to specjalnie dla was. Powiedziała cicho, a potem oddaliła się z taktem. Zofia spojrzała na jedzenie, a potem na Marka. Nie wiem, jak się odwdzięczyć. Marek uśmiechnął się smutno. Nie musi się pani odwdzięczać, ale jeśli chce pani, może mi pani pomóc. Szukam kogoś, kto pomoże przy porządkach rano. Nie od razu pełny etat, ale coś, od czego można zacząć. I mamy pokój socjalny z łazienką na piętrze, pusty od miesięcy. Zofia nie odpowiedziała od razu. Patrzyła na niego z niedowierzaniem, jakby nie była pewna, czy dobrze słyszy. Pan mówi, że mogłabym tu zostać. Marek skinął głową. Tylko jeśli pani chce. I tylko na tyle, na ile będzie pani potrzebować. W oczach Zofii pojawiło się światło, którego wcześniej tam nie było. Pierwsza iskra nadziei. Przez moment w jej głowie przetoczyły się wszystkie lęki. Że to nieprawda, że ktoś ją znów oszuka, że znów wszystko straci. Ale patrząc na twarz Marka, wiedziała, że tym razem może być inaczej. Chcę, powiedziała cicho. Chcę spróbować. Marek wstał i podał jej rękę. Uścisnęła ją niepewnie, ale mocno. Wiedziała, że to może być początek nowego życia. Na zewnątrz zaczęło padać. Deszcz spływał po szybach restauracji, ale w środku panowało ciepło. I coś jeszcze. Poczucie, że świat, choć bywa okrutny, czasem potrafi też być łagodny. Jeśli czujesz, że ta historia dotyka czegoś głębokiego w twoim sercu, zasubskrybuj nasz kanał, aby nie przegapić dalszego ciągu. Z jakiego miasta nas oglądasz? Napisz nam w komentarzu. Chcemy wiedzieć, gdzie jesteście.
Nowy dzień w restauracji U Marka rozpoczął się jak zwykle. O godzinie siódmej rano pierwsze światła rozświetliły kuchnię, a aromat świeżo zmielonej kawy wypełnił przestrzeń, zanim jeszcze pierwsi goście pojawili się przy stolikach. Ale tego dnia coś było inaczej. Zofia po raz pierwszy od miesięcy spała w ciepłym łóżku. Pokój socjalny na piętrze był skromny, ale czysty. Małe okno wychodziło na podwórze, a stary kaloryfer pod parapetem cicho szumiał. Ania spała w łóżeczku, które przyniosła kelnerka Magda, ta sama, która dzień wcześniej podała im zupę. Magda była pierwszą osobą z personelu, która podeszła do Zofii z prawdziwą życzliwością. Przyniosła też kilka pieluszek i ubranka, które kiedyś jej córka już nie nosiła. Zofia wstała wcześnie, z wewnętrznym napięciem w brzuchu. Umyła twarz zimną wodą, uczesała włosy i założyła czystą, choć starą koszulę. Na dole Marek czekał z planem dnia. Pokazał jej miejsce do przechowywania środków czystości. Omówił grafik sprzątania toalet, sali i zaplecza. Jeśli coś będzie za trudne, powiedz, powiedział spokojnie. Nikt tu nie będzie cię poganiał. Zofia skinęła głową. Nie chciała być problemem. Chciała zasłużyć na to miejsce. Przez pierwsze godziny czuła się nieswojo. Każdy dźwięk, każde spojrzenie personelu wydawało się jej oceną. Pracowała cicho, dokładnie, ale unikała kontaktu wzrokowego. W przerwie Magda usiadła obok niej w kantynie. Wiem, że to wszystko nowe i pewnie przytłaczające, powiedziała cicho. Ale naprawdę dobrze sobie radzisz. Zofia spojrzała na nią niepewnie. Wszyscy patrzą, jakby się bali, że tu nie pasuje. Magda uśmiechnęła się smutno. Ludzie się boją tego, czego nie rozumieją, ale daj im czas. Zobaczą, kim jesteś. Po południu do restauracji przyszła starsza klientka, pani Danuta, emerytowana nauczycielka, stała bywalczyni. Siadała zawsze przy tym samym stoliku i zamawiała rosół. Tego dnia usłyszała rozmowę dwóch klientek przy sąsiednim stole. Widzisz tę dziewczynę? Szepnęła jedna. To ta, co żebrała na ulicy. Teraz sprząta tutaj. Marek chyba oszalał. Zofia stała niedaleko, zbierając talerze. Słyszała każde słowo. Serce jej zamarło. Przez chwilę miała ochotę rzucić wszystko i uciec, ale wtedy usłyszała trzeci głos. A pani nigdy nie była na zakręcie? Odezwała się pani Danuta, podnosząc wzrok z nad rosołu. Może gdyby więcej ludzi miało w sobie tyle odwagi, co ona, świat wyglądałby inaczej. W restauracji zapadła cisza. Klientki zmieszały się, a Zofia spojrzała na panią Danutę z wdzięcznością, która zapiekła ją w gardle. Wieczorem, gdy restauracja zaczęła pustoszeć, Marek zaprosił Zofię do swojego biura. Na biurku stały dwa kubki herbaty parujące w milczeniu.
Chciałem ci coś pokazać, powiedział i podał jej kartkę. To harmonogram pracy, z którego możesz wybrać zmiany. Nie musisz być tu codziennie. Musisz też mieć czas dla Ani i dla siebie. Zofia wzięła kartkę do ręki zaskoczona. Naprawdę, mogę wybierać? Tak, bo to twoje życie. Nie chcę, żebyś miała tylko dach nad głową. Chcę, żebyś odzyskała swoje miejsce w świecie. Zofia nie wiedziała, co powiedzieć. Po raz pierwszy ktoś traktował ją jak człowieka, nie przypadek społeczny, nie problem do usunięcia z ulicy. Poczuła, że może naprawdę zacząć od nowa. Gdy wróciła na górę, Ania już spała. Zofia usiadła na brzegu łóżka i spojrzała na maleńką twarz swojej córki. Pogłaskała ją po policzku i szepnęła: Może się uda, maleńka. Może tym razem się uda. Na zewnątrz Warszawa tętniła życiem. Tramwaje, światła, ludzie. Ale gdzieś wysoko nad tym wszystkim, w małym pokoju nad restauracją, serce jednej kobiety biło znów z nadzieją. Minęły dwa tygodnie, odkąd Zofia zaczęła pracę w restauracji u Marka. Jej dni nabrały rytmu. Poranne sprzątanie, karmienie Ani, kilka godzin pomocy na zapleczu, a potem chwila dla siebie, którą zwykle spędzała przy oknie pokoju socjalnego, patrząc na dachy Warszawy. Jej twarz była spokojniejsza, oczy mniej zmęczone. Ania przybrała na wadze, coraz częściej się uśmiechała. To były drobne sygnały, ale dla Zofii ogromne zwycięstwa. Jednak pewnego czwartkowego popołudnia coś zakłóciło tę nowo odkrytą równowagę. Było około godziny piętnastej. Zofia właśnie kończyła wycierać blaty w kuchni, gdy Magda podeszła do niej z nieco napiętą miną. Zosiu, na dole jest ktoś, kto chce z tobą porozmawiać. Mężczyzna. Powiedział, że znacie z przeszłości. Zofia zamarła. Serce uderzyło jej gwałtownie. Przez głowę przetoczyła się fala wspomnień. Kłótnie, krzyk, drzwi trzaskające w nocy. Wzięła głęboki oddech i zeszła po schodach. W holu przy wejściu stał mężczyzna w ciemnym płaszczu, mokrym od deszczu. Miał około trzydziestu lat, niedbałą brodę i oczy, w których kryło się coś pomiędzy żalem a pychą. Zofia znała te oczy aż za dobrze. To był Konrad, brat jej zmarłego męża. Zosia. Powiedział niepewnie, jakby nie wiedział, od czego zacząć. Co ty tu robisz? Zapytała cicho, ale stanowczo. Dowiedziałem się, że tu pracujesz. Ktoś mnie poinformował. Podrapał się po karku zmieszany. Przyszedłem, bo... bo myślę, że powinniśmy porozmawiać. O Ani. I o tym, co dalej. Zofia poczuła, jak podnosi się w niej fala napięcia.
Przez miesiące po śmierci Michała Konrad był jednym z tych, którzy naciskali, by oddała Anię do domu dziecka. Twierdził, że nie poradzi sobie sama, że robi dziecku krzywdę. Teraz nagle się pojawił. Dlaczego? Miałeś pół roku, żeby porozmawiać. Nie zrobiłeś nic, powiedziała z chłodną godnością. Konrad spuścił wzrok. Wiem i żałuję. Ale teraz widzę, że się nie poddałaś, że próbujesz. Chciałem może pomóc, zobaczyć małą. Nie wiem, czy jestem gotów na więcej, ale... W tym momencie obok Zofii pojawił się Marek. Nie mówił nic, ale jego obecność była wyraźnym sygnałem. Nie jesteś sama. Zofia spojrzała na Konrada. Ania ma wszystko, czego potrzebuje. Ma spokój. I ludzi, którzy ją kochają. Ty byłeś gotów się jej wyrzec. Nie wiem, czy jestem gotowa ci wybaczyć. Nie proszę o wybaczenie, odpowiedział Konrad. Tylko o szansę, by być częścią jej życia. I twojego, jeśli mi pozwolisz. Zofia milczała przez chwilę. Nie wiedziała, co czuje. Był gniew, był ból, ale też cień ciekawości. Czy ten mężczyzna naprawdę się zmienił? Czy Ania nie powinna znać nikogo z rodziny ojca? Muszę to przemyśleć, powiedziała spokojnie. I to nie będzie szybkie. Konrad skinął głową i odszedł, zostawiając ślad mokrych butów na kafelkach restauracji. Wieczorem, gdy Marek zaparzył herbatę, usiedli razem w jego biurze. Cisza była gęsta, ale nie niewygodna. Nie musisz się tłumaczyć, powiedział Marek. Ale pamiętaj, że tu jesteś bezpieczna i nikt nie może ci niczego narzucić. Zofia poczuła, jak ciężar z ramion staje się odrobinę lżejszy. Miała prawo decydować. Po raz pierwszy od dawna miała wybór. Gdy wróciła na górę, Ania już spała. Zofia spojrzała na jej małe rączki, na spokojny oddech. Przysunęła krzesło do łóżeczka i przez długi czas patrzyła, jak jej córka śni. Nie wiedziała jeszcze, co zrobi z wizytą Konrada, ale wiedziała jedno. Nie była już tą samą kobietą, która siedziała na zimnym chodniku z tekturą w dłoni. Była kimś więcej. Poranek nadszedł cicho, z miękkim światłem przeciskającym się przez firankę w małym pokoju nad restauracją. Warszawa powoli budziła się do życia. Tramwaje skrzypiały po torach, piekarnie otwierały okiennice, a w radiu w tle słychać było prognozę pogody. Dziś w stolicy około dziesięć stopni Celsjusza, możliwe przelotne opady. Zofia siedziała przy stole, trzymając kubek herbaty i wpatrując się w kartkę, którą wieczorem wcześniej znalazła wsuniętą pod drzwi. Był to list od Konrada. Nie przyszedł osobiście. Może zrozumiał, że musi zostawić jej przestrzeń. W liście nie było wielkich słów, tylko kilka zdań.
Pisał, że nie oczekuje niczego natychmiast, że będzie czekał, że chciałby poznać Anię, ale tylko jeśli Zofia poczuje, że to bezpieczne i że niezależnie od tego, co zdecyduje, szanuje ją. Zofia czytała te słowa kilkukrotnie, czując, jak coś w niej łagodnieje. Nie była gotowa na zaufanie, ale była gotowa na przebaczenie. Może niepełne, może nie dziś, ale krok po kroku. Kilka godzin później, po zakończeniu swojej zmiany, zeszła na dół, gdzie Marek siedział przy stoliku, przeglądając dokumenty. Marek, zaczęła niepewnie, muszę ci coś powiedzieć. Podniósł wzrok. Uśmiechnął się delikatnie. Słucham cię. Myślę, że chcę porozmawiać z Konradem. Ale nie sama. Chciałabym, żebyś był tam ze mną, jako przyjaciel. Marek odłożył długopis i kiwnął głową. Oczywiście, pójdę z tobą, kiedy tylko zdecydujesz. Spotkanie z Konradem odbyło się dwa dni później, w małej kawiarni nieopodal Parku Skaryszewskiego. Ania spała w wózku obok stolika. Konrad był wyraźnie spięty, ale nie próbował narzucać się. Gdy zobaczył małą, zamilkł na dłuższą chwilę. Łzy zebrały się w jego oczach. Jest piękna, powiedział cicho. Ma oczy Michała. Zofia nie odpowiedziała. Obserwowała jego reakcję. Szukała fałszu, ale nie znalazła. Rozmowa trwała godzinę. Mówili o przeszłości, o błędach, o tym, czego żadne z nich już nie cofnie. Ale też o tym, co jeszcze mogą zbudować. Nie jako rodzina, ale jako ludzie, którzy mają wspólną odpowiedzialność za jedną małą istotę. Zofia postawiła granice. Jasne, twarde. Konrad je zaakceptował. Nie naciskał. Obiecał, że będzie przychodził tylko wtedy, gdy ona na to pozwoli. I że zrobi wszystko, by naprawić swoje błędy, krok po kroku. Po spotkaniu wrócili z Markiem pieszo do restauracji. Przez chwilę szli w milczeniu, słuchając odgłosów miasta. Dziękuję, powiedziała nagle Zofia. Nie tylko za dzisiaj, za wszystko. Marek spojrzał na nią z ciepłem. To ty wszystko zrobiłaś, Zosiu. Ja tylko otworzyłem drzwi. Zatrzymali się przed wejściem. W powietrzu czuć było zapach mokrych liści i cynamonu. Z kuchni dobiegały pierwsze aromaty ciasta, które piekła Magda. Zofia spojrzała na szyld restauracji. Dawniej widziała w nim tylko miejsce, które ją uratowało. Teraz widziała coś więcej. Dom. Kilka tygodni później, w pierwszą niedzielę grudnia, Marek zorganizował małe spotkanie świąteczne dla pracowników i ich rodzin. Restauracja błyszczała światełkami, a w kącie stała choinka ozdobiona ręcznie robionymi ozdobami. Zofia, ubrana w ciepły sweter, trzymała Anię na rękach. Dziecko śmiało się w głos, wyciągając rączki do wiszących bombek. Magda przyniosła gorącą czekoladę, a pani Danuta przysiadła się do nich z uśmiechem.
Wiesz, powiedziała cicho do Zofii, czasem Bóg nie zsyła cudów, zsyła ludzi. Zofia spojrzała na Mareka, który właśnie pomagał rozwieszać ostatnie dekoracje. Ich spojrzenia się spotkały. Uśmiechnęli się do siebie. To nie była bajka. Życie nadal będzie pełne trudności. Ale teraz Zofia wiedziała, że nie jest sama. Miała dach nad głową, pracę, przyjaciół i coś, czego nie da się zmierzyć. Odwagę, by zaczynać od nowa. Dziękujemy, że byliście z nami do końca tej poruszającej historii. Zostawcie subskrypcję, jeśli chcecie więcej takich opowieści. A wy? Z jakiego miasta nas oglądacie? Podzielcie się w komentarzu. Chcemy poznać wasze historie.